Robić sąsiadów. Ogólnie był zamysł, jak tylko się dowiedziałem o wysokim wodnie, że sąsiedzi będą na tym, ale to jest jeszcze, myślę, że... O kurwa. O Nederland, siema!
OnNederland. 1000 złotych. Siemka, fajnie, że po sąsiedzku powróciło i od biedaka również, pozdrawiam z Holandii, bo nie miałem co oglądać, uśmiechnięta buźka.
Wiecie, co robić na czacie, kochani. Stary, dzięki wielkie, nie? To miłego oglądania ci życzę i wieczorku. Ależ mnie ta muza zaskoczyła, bo powiem wam tak... Ja pierdzielę. Sino. Mały rolnik, siema, pozdrawiam czaty i całe ST, a szczególnie dzisiejszego gospodarza tego live'a, Szapoba, czapki z głów, dziękuję i witam cię bardzo serdecznie, mały rolnik, ale żeście tu wpadli, chłopaki. Piona i dziękuję za stóweczkę, wariaciku. I kurde, wywaliliście mnie tak z tropu, bo chciałem wam o czymś powiedzieć i teraz nie wiem co. O czym ja gadał? Discord. O ja pierdolę, poczekaj, bo mi, ja pierdzielę, mi zasłoniło.
Łódź Trochę. Dobrze jest. GPS dobrze jest. Zobacz, jak przechwycił chłop.
Ja pierdolę, Nederland, stary.
A, cofnąłem mikrofon.
OnNederland. 500 złotych.
Nie ryj mi bani dzisiaj, serio.
Chętnie poryję ci dziś głowę, a poza tym ja też nowy.
Cześć. Cześć.
Ja pierdzielę.
Mój Jezus, co się stało? Mróweczko, ja widzę w tym momencie, co się stało.
Stary, dzięki wielkie. Za kolejne 5 stówek, wariacie. Piona dla ciebie taka fest ofensywna, nie? I robić to często. Tanas przychodzi do mnie na live'y. Ja pierdolę, nie dadzą mi powiedzieć. A tak poza tym, siema Tanas, mordo, tam donate dla ciebie za 5 stówek wpadł właśnie w tym momencie.
Ty do mnie, no. Daję do ciebie. Nie ma, cześć, cześć, dzięki za 500, dzięki. Nie mam puszkę do zjeść czy coś, to o co chodzi?
OnNederland.
Ja pierdolę.
500 złotych. A tak poza tym siema Tanas, uśmiechnięta buźka, a widziałeś, bo od ponad roku oglądam was wszystkich, ale się nie
Stary, spokojnie, nie?
Mój Jezus.
udzielałem.
Ja pierdolę.
Ja chcę być chyba top donatorem na live, nie? <laughs>
Nie no, spokojnie, wariacie, ten live się nie kończy, nie, ja nie kończę z live'ami, nie musicie, serio.
Widzicie?
Ja pierdolę, nie tak jest, nie, no widzicie.
<laughs> Widzicie?
Nie, serio, bo ja nie będę tak często live'ował, nie, jak będziecie mnie tak tyrać. Jedynie obciążników żadnych. Mały rolnik. Siema, pozdrawiam czaty i całe ST.
O.
Aj, chyba się zbugowało, albo mordo dwa razy wysłałeś, ale dziękuję jeszcze raz za stóweczkę i piąteczka leci dla ciebie.
Po co? Po co?
Po co?
<laughs> Dzięki, mały rolnik, cześć, trzymaj się tam.
Od tego. Trzymaj się. Moi docenta pracy, piąteczka.
Uniesł od tego pewnie.
A to dziś ten Mokrzyn? Nie, mordo, Mokrzyn. Jak ty chcesz pytać o takie rzeczy, wariacie, ty wysyłaj mi,
Mój Jezus, kolejne. Kurwa, za tyle
O
serio.
pieniądze na takie rzeczy, nie?
Nederland. 500 złotych.
Ja cię kurwie.
A to dziś ten Mokrzyn.
Nie, dziś Mokrzyn nie, mordo.
Ja w kreskówce dzisiaj, mordo, jak coś.
O ja pierdolę, ale się łopolił!
O skurwysyn, nie no stary, ryjesz mi banie dzisiaj. Mariano, siemano mordeczki, trzymajcie na flaszeczkę, pozdrowienia z Dębowca, ja pierdolę. Ale ja bym chciał komunię pod namiotem z wami zrobić, nie? Taką imprezę.
Mordo, kiedyś to było, kurwa, nie?
Puszka siema wariacie, jeżeli to ty.
Kamerka czarno-biała.
Witam cię serdecznie na live'iku. Ja pierdolę, co wy dzisiaj robicie?
Czarno-biała kamereczka od tego.
Nie dacie dzisiaj pograć, pogadać, nic, nie? OnNederland, spokojnie, serio stary. Dzięki za wszystko, co ty dzisiaj zrobiłeś. Piąteczka, nie? Już chciałem puszeczka powiedzieć przez puszkapa. O, ja pierdzielę.
Troszeczkę.
Internet za słaby.
Patryk bojowy. Na pewno nie.
On Nederland, o już lepiej stary, nie? Tanas ma live? Nie, Tanas będzie... No jak ja dzisiaj robię live'a, no to Tanasa zrobimy za kilka dni.
Nie.
Stary, dziękuję za stówkę kolejną, piona dla ciebie, nie?
Jo.
Jest to, że mieszkam od Tanasa, o! Widzicie?
Co? 1,5 kilometra jak to? Nie, nie, nie ma tak blisko mnie miejscowości chyba.
Ja pierdolę, nie, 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 nie bawcie się w coś takiego, nie, nie, nie róbcie wojny na donaty.
To?
Nie zaczynaj, nie, od Nederland, nie zaczynaj
Co jest kurwa?
O Nederland.
wariacie.
1000 złotych.
Stary, dzięki za tysiaka, ale serio, nie.
To Tanas ma dziś pecha, mały rolnik, co ty na to?
Może live'a odpalę, co? Może dodaj linka do donate'u <laughs> po streamie mojego. <laughs>
Ja pierdolę, ej. Wy jesteście nienormalni jacyś.
Ja cię pierdolę.
Stary.
Ja jestem w szoku.
Wojna za 3, 2, nie! Nie! Nie, bo się wyłączę. Serio. Nie, nie róbcie mi tego. Na spokojnie zróbmy sobie tego live'a, proszę. Proszę.
Kurwa.
Boże, 6000 ludzi. Dej Boże.
Ciekawe skąd wziął na te pieniążki.
<laughs> Ej, kurwa.
<laughs>
Poczekaj, mordo. Ej. Dobra, wiesz co, mordo? <laughs> Jak nie decyduję? Mordo. No weź. Ale ja mogę zdecydować, że koniec live'a będzie, serio.
No bierz to.
O Nederland.
I wyłączę.
500 złotych. Bolek, masz pecha, ty nie decydujesz.
Nie rób tego, proszę.
Proszę, kurwa.
Nie, ty nie decydujesz, stary chuj, grożą mi, nie?
Jak na lekcji, kurwa. Jak na lekcji polskiego pani chce jedynkę wstać, proszę.
<laughs> Nie decydujesz, stary, dzięki za 500, nie?
<laughs> Nie wstawiaj pani. Ty nie decydujesz.
Ja sam decyduję o tym, jakie będzie żyć. Dobra, wiesz co? Poczekaj, mordo. Bym se tak pograł.
Blokują mi, kurwa, dostęp do serwera.
Co ja mam zrobić, no?
Widzicie. Dobra, do farminga napiszę.
Tak, ty dzisiaj wygrałeś, wariacie. Wygrałeś w 100% i wystarczy ci to powiedz, kurwa,
O Nederland.
Ja
1000
jakbym ja to bym ci
pierdolę.
złotych.
puchar dał, stary.
Dobra, chcesz, to się wyłącz, mi nie zależy, ja mam co oglądać, ale wygrywam dziś.
Kurwa, ile ty dzisiaj płaciłeś? 4000 czy 5? Stary. Kurwa.
Jebać.
<laughs> Mordo, proszę cię.
<laughs> Kurwa. Nie dość, że pograć nie mogę, to jeszcze nic nie mogę.
Serio, nie możesz pograć.
Kurwa.
Dziękuję ci z całego serducha, bo to naprawdę pozwala mi się przybliżyć do celu, ale no serio, na spokojnie. Dziękuję, wariacie, piona dla ciebie, nie?